Targi LABS Expo, targi wyposażenia i technologii laboratoryjnych były dla nas świetnym wydarzeniem pod kątem zaprezentowania naszych technologii i rozwiązań. W tym roku planowaliśmy nowatorskie systemy Hiroxa, mikroskop cyfrowy oraz mikroskop stereoskopowy Discovery firmy Zeiss. Jest to okazja do networkingu, do poznania nowych kontaktów, nie tylko z Poznania i okolic, ale również z całej Polski. Rozmawiałam z osobami z południa, z północy, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
For us, it's already the second year here in Poznań at the LABS Expo, and for us, it's a very successful show. We find a lot of customers here, a lot of interest about hand protection solutions. So yeah, glad to be here.
Jest to okazja do spotkania, do rozmowy, do pokazywania nowości. W tym roku pokazujemy też kilka instrumentów z zakresu chromatografii gazowej, z zakresu spektroskopii, maszyn wytrzymałościowych. Mamy bardzo dużo nowości. Jest to okazja też pokazać, dotknąć te instrumenty. No, bardzo sobie cenią nasi klienci, potencjalni użytkownicy, jeśli mogą przyjść, porozmawiać ze specjalistami. Jest to bardzo dobrze spędzony czas. Mamy nadzieję, że tutaj też już wejdziemy w taki stały rytm, że będziemy mogli na stałe sobie też wpisać tego typu wydarzenie jak LABS Expo w kalendarz naszych działań marketingowo-PR-owych.
Zdecydowaliśmy się na wystawę podczas LABS Expo, Targów Wyposażenia i Technologii Laboratoryjnych, ponieważ jesteśmy stricte powiązani z tą branżą. Dostarczamy programy laboratoryjne dla laboratoriów z każdego rodzaju branży, więc idealne targi dla nas. Dla branży laboratoryjnej te targi są istotne, ponieważ możemy tutaj dowiedzieć się o wielu nowościach, trendach, tego, co dzieje się na rynku, porównać kilku dostawców danego sprzętu laboratoryjnego czy danych rozwiązań dla laboratoriów.